Witajcie moi drodzy. Mam tutaj Hyundai'a i30 z przebiegiem 140 tysięcy. Pewnie słychać, jak pracuje. Strasznie szarpie, narywa. Teraz udało mi się go utrzymać, że tak powiem, przy życiu, bo zazwyczaj to po chwili gaśnie. Ogólnie świece czarne, tak jakby było za dużo paliwa, za mało powietrza, silnikiem narywa. I co tutaj się mogło takiego wydarzyć? Podejrzenie było lewego powietrza, ale niestety nie. Błędu żadnego mi nie wyświetlał na desce, żadnego check engine i tak dalej, więc wymieniłem świecę. Co się okazało <clears throat> no błędną diagnozą, bo to jest dziwne, żeby wszystkie cztery świece miały brzydkie spalanie. Sprawdziłem więc kompresję. Po sprawdzeniu kompresji wyszło, że kompresja jest bardzo dobra, bo kompresja jest w granicach tam 14-15 barów. Także bardzo, bardzo ładnie. No i co? No i tutaj podpiąłem pod niego komputer i okazało się, że czujnik pozycji wału. Tylko w tym aucie, jak już widać, na 90 tysięcy był wymieniany łańcuch z napinaczem. I teraz tak, no dostęp do łańcucha jest kiepski, nie ma żadnego otworu rewizyjnego i tak dalej. Ja odkręciłem korek, wsadziłem tam palucha pod spód, no i niestety łańcuch jest luźny. Jest bardzo luźny. Podejrzewam, że przeskoczył. Podobno napinacz za pierwszym razem się zepsuł. Na 90 tysięcy się napinacz podobno zepsuł. Zostało to wszystko wymienione. Nie wiem, czy zostało wszystko wymienione. Zaraz będziemy widzieć, będziemy to odkręcać. I auto pojeździło do 140 tysięcy i znowu się to samo stało. No ogólnie jak się go trzyma tak powyżej 1,5 tysiąca, to auto jedzie. I to jedzie nawet żwawo. Z tym, że po wyluzowaniu i zdjęciu nogi z gazu auto gaśnie. Także ja teraz zdejmę tą pokrywę od góry i zobaczymy, w jakim stanie jest łańcuch. Czy tam w ogóle coś było robione, czy nie. Dobra. I teraz tak. Łańcuch jest naprężony, bo sobie ustawiłem GMP. No nie wiem, czy to będzie widać tam na dole. Postaram się, żeby było widać. Jest GMP. OK. I teraz idziemy do wałków. Tutaj na wałkach, kurczę, też będę się starał, żeby to było jakoś fajnie, sensownie widać. O, dziękuję bardzo. Małe problemy techniczne. Dobra. I teraz tak.
Tu jest taka kreseczka i ona powinna być w poziomie. Ja się sugeruję tym, że ona powinna być tutaj. O, ta kreseczka, jeżeli się popatrzy od frontu, no nie będzie to tak dokładnie widać, no ale jest. A teraz popatrzcie, gdzie jest kreseczka na tym wałku. Ona jest tu. Tu popatrzcie, ile musiało przeskoczyć, jaki kawał. I co ciekawe, ten samochód nadal jeździ. Nie ma żadnego problemu w czasie jazdy, tylko gaśnie na wolnych obrotach. I tyle. Faktycznie łańcuch był wymieniony, problem jest w napinaczu, bo teraz mogę zrobić coś takiego i ten napinacz już go nie napnie. Także coś się dzieje z napinaczem. Jest po prostu, nie wiem, czy luźny, zużyty, czy może ktoś go nie wymienił. Łańcuch ogólnie, jeżeli jest naprężony, naprężony jest bardzo dobrze. No i do kół też przylega bardzo fajnie. Także nie widzę sensu ruszania zestawu. Myślę, że wystarczy wymienić tylko napinacz. Dobra. Ja spróbuję to przestawić, nie ruszając rozrządu. Zobaczymy, co się będzie działo. Ok. Dobra, jestem z powrotem po przestawieniu. Lampeczkę trzeba tutaj umieścić w jakiś taki sposób, żeby mi nie spadła. Dobra. Będziemy patrzeć. No, ostrzej, że dobra. Tu jest ok. Nie wiem, czy tutaj też będzie to widać. Tu też jest ok. Także tu jest w poziomie. I teraz tak, gdyby ktoś chciał zapytać, bo tutaj jeszcze są takie kropeczki na kołach. O, tu widać jedną kropeczkę. No, ostrzy. Jest kropeczka. I tutaj też jest kropeczka. Ktoś sobie już wcześniej poznaczył, ale to dobrze, jest lepiej widoczna. O, widać kropeczkę tutaj. I między jedną a drugą kropeczką ma być 11 ogniwek. Czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. I tutaj mamy OK. I tam na dole, nie wiem, czy to będzie znowu widać, czy nie będzie widać. Tam też na dole jest OK. Jest GMP. Dobra. Teoretycznie powinno grać. Przynajmniej powinien normalnie chodzić. Teraz pytanie, czy wystarczy tylko wymienić ten cholerny napinacz? Nie jestem pewny. Na razie to złożę do kupy. Zadzwonię do właściciela. Bo teraz tutaj widzę, że ten napinacz, nie wiem, czy go będzie widać, czy nie. Nie będzie go widać.
No on jest dosyć sporo przekręcony, no ale dobra, no. No teraz łańcuch się napiął. Dobra. Poskładam to i zobaczę, jak to odpala, nie? Może skręcę jakiś film przy odpalaniu. No i będziemy się zastanawiać z właścicielem, co tutaj robić dalej. No. Czy tylko sam napinacz, czy cały zestaw od nowa. Dobra. No i dobra, poskładany. Idziemy go zakręcić. Ok. No po prostu pięknie. Czyli wina napinacza. No i teraz musimy się z właścicielem auta zastanowić, czy jest sens właśnie wyrzucać ten cały zestaw, który ktoś tutaj włożył. No teraz chodzi bardzo ładnie. Czy po prostu wymieniamy całość. Dobra. Jakby coś się wydarzyło jeszcze, że będę robił cały rozrząd, to tak czy inaczej pewnie coś skręcę. Dobra. Dzwonimy do właściciela, ustalamy szczegóły.